Kilka dni po rozmowie z Kamilem Walusiem dzwonimy do Kamila Bazelaka, tylko dlatego, że jesteśmy portalem obiektywnym i chcemy wysłuchać obu stron. Witam Cię, Kamil.
Witam serdecznie.
No powiedz, jak odniesiesz się do słów, które twój przeciwnik Kamil Waluś, z którym będziesz walczył na kolejnej edycji gali KSW, wypowiedział w twoją stronę. Boisz się?
<laughs> Absolutnie się go nie boję. No, Kamil Waluś bezpardonowo mnie tutaj zaatakował w wywiadzie dla waszego portalu. Mówi, że mnie zagryzie. Ja stawiam na to, że po walce ze mną będzie miał takie braki w uzębieniu, że nic już nie ugryzie. Pokarmy będzie spożywał tylko i wyłącznie przez słomkę. Na pewno będzie musiał się również udać na dłuższą rekonwalescencję i poprawić tojowo na twarzy. Jakiś botoks policzki, silikonowe usta i będzie po problemie.
No takie słowa też brzmią groźnie. Patrząc na obydwu panów, no jest to bardzo realne. A teraz powiedz mi coś o swoich przygotowaniach do pojedynku z Kamilem Walusiem. No na jakim etapie jesteś? No i jak się czujesz przede wszystkim? Do walki jeszcze trochę co prawda pozostało.
Czuję się świetnie, trenuję ciężko. Ostatnio pomagałem rywalom nosić kłody drewna, biegam ze swoimi psami po lesie, ganiam wiewiórki. Trener właśnie powiedział mi, że jak złapię wiewiórkę, to będę szybszy niż Rocky Balboa, który łapał kury. Także cały czas próbuję. A tak na poważnie to dopiero po walce powiem, co i komu zawdzięczam. A myślę, że tą walkę wygram.
Kamil, nie obawiasz się trochę, że może zabraknąć trochę doświadczenia w zawodowych pojedynkach, dlatego że no na pewno masz dużo siły, na pewno ze sportem jesteś związany od najmłodszych lat, no ale w twoim CV sportowym no nie wyczytałem zbyt dużo pojedynków właśnie zawodowych. W drugiej połowie 2010 roku, przepraszam, w marcu startowałeś na Mistrzostwach Europy w karate Kyokushin w Hadze. No niestety nie udało mi się znaleźć wyniku, jaki tam osiągnąłeś.
Tak?
Może coś powiesz mi o tych zawodach?
Znaczy, stoczyłem tam dwie walki. Jedną wygrałem, drugą przegrałem. Przegrałem przez ippon po trafieniu w głowę, bo tam jest liczona odpowiednia punktacja. Tą walkę wygrywałem, w końcówce walki dostałem cios w głowę, co zaważyło na decyzji właśnie tutaj w wyniku walki. No takie jest karate, to jest karate jest niewymierne w sędziowaniu. Natomiast jeżeli chodzi o doświadczenie w walce, no de facto takiego nie posiadam, jeżeli chodzi o mieszane sztuki walki, natomiast rywalizowałem w zawodach bokserskich, w boksie amatorskim, mam około 30 pojedynków stoczonych jako amator, z tym, że w latach 90., także jakiś czas temu Startowałem w paru turniejach karate, w walce pokazowej boksu zawodowego, trochę się bawiłem w wrestling. Sparuję na co dzień z dobrymi zawodnikami, ciężkimi zawodnikami, doświadczonymi, walczącymi zawodowo i amatorsko, także myślę, że na tą walkę będę gotowy i tutaj nie będzie chodziło o doświadczenie, a bardziej o siłę, wydolność, właśnie te serce do walki. Mam zamiar pokazać właśnie, że mam serce do walki.
No właśnie, porozmawiajmy trochę o wydolności. Nie od dziś wiadomo, że zawodnicy uprawiający sporty siłowe często mają problemy właśnie w takich w konkurencjach wytrzymałościowych. Niewątpliwie taką jest MMA. No i nie obawiasz się tego, że mówiąc kolokwialnie, no zabraknie pary w tym pojedynku z młodym Walusiem?
Znaczy powiem Ci, tutaj nie chodzi tak naprawdę o wydolność, bo zawodnicy dobrze przygotowani wydolnościowo potrafią też nie wytrzymać jednej rundy walki. Wszystko wiąże się z tym, żeby umieć odpowiednio oszczędzać energię podczas walki, rozluźniać się, cały czas nie walczyć na spięciu, wiesz, bo to spięcie właśnie, napięcie mięśniowe właśnie odbiera kupę siły. Tu chodzi właśnie o umiejętność rozkładania sił podczas walki. Gdyby Pudzianowski na przykład odpowiednio rozkładał siły, to wydolnościowo też by się lepiej prezentował podczas swoich walk. Myślę, że o to chodzi.
W 2010 roku podpisałeś kontrakt zawodowy z Federacją KSW. Twoja pierwsza walka w tej formule miała odbyć się z Marcinem Bartkiewiczem, doktorem. No jednak z powodu twojej kontuzji ten pojedynek nie doszedł do skutku. No powiedz mi, jak teraz się czujesz? Już jesteś przygotowany na 100%? Nic cię nie boli, nic nie strzyka?
Jakieś tam drobne kontuzje zdarzają się, prawda? Natomiast żadnych poważnych kontuzji nie mam i myślę, że nie będę miał do samej walki, także wyjdę w pełni zdrowy i pokażę dobre show.
Zadam ci pytanie, które pewnie prześladuje cię w wywiadach albo w rozmowach z dziennikarzami. Dlaczego zrezygnowałeś z uprawiania tej swojej koronnej dyscypliny? No i zdecydowałeś się zacząć bawić w MMA? Przecież byłeś rozpoznawalnym zawodnikiem strongmanów, ale jednak chyba coś cię ciągnęło do sztuk walki.
Powiem Ci tak, bo startowałem w 14 zawodach rangi tam Mistrzostw Polski, Puchar Europy w Strongman. Brałem udział w około 300 pokazach różnego rodzaju. Słuchaj, to są duże obciążenia dla stawów, jest to eksploatacja całego organizmu. Uprawianie tego sportu nie przynosi żadnych wymiernych korzyści finansowych. To jest druga kwestia. Poza tym sportami walki zajmowałem się od najmłodszych lat, od 1987 roku trenowałem karate. Wydaje mi się, że po prostu wróciłem do przeszłości.
Rozumiem. Kamil, a teraz <clears throat> takie dość niewdzięczne pytanie, ale to pytanie najbardziej cieszy dziennikarzy. No i też sympatyków sportu, bo to, co jest kontrowersyjne, to cieszy się największą popularnością. Dlaczego nie lubisz Mariusza Pudzianowskiego? Bo wiem, że nie darzycie się zbytnią sympatią, a być może kiedyś te swoje rachunki wyrównacie w ringu.
Znaczy, słuchaj, są między nami takie jakieś osobiste sprawy z dawnej przeszłości, no, o których nie chciałbym rozmawiać, myślę, że on też by nie chciał. Raz się kłóciliśmy, raz się godziliśmy, także były takie sytuacje. Spotykaliśmy się później na kawę, było dobrze, później było znowu niedobrze i tak dalej. Natomiast w tej chwili myślę, że zakopaliśmy między sobą ten topór wojenny. Nie kłócimy się, wiesz, skończyłem z jakimś tam obrażaniem jego w mediach, bo to była przesada z mojej strony. Wiem, że przesadzałem wtedy, także tutaj chylę głową. Natomiast cały czas chciałbym z nim walczyć, no, nie ukrywam tego i wydaje mi się, że ta walka z Walusiem to jest takie pierwsze właśnie ogniwo dla mnie, pierwszy taki sprawdzian, jeżeli właśnie wygram, a wygram, no to chciałbym walczyć z innym zawodnikiem, pokazać się znowu i dopiero później z Mariuszem Pudzianowskim.
Kamil Bazelak będzie puncherem w tej walce z Kamilem Walusiem, czy w jaki sposób będziesz chciał rozwiązać tą walkę? Masz już jakąś taktykę? Zaplanowałeś, w jaki sposób podejdziesz do młodego zawodnika?
Powiem Ci, wydaje mi się, że moja reakcja zależy od jego reakcji, prawda? Tego, jaki on styl walki przyjmie. Ja myślę, że będę dobrze przygotowany. Strategii ma opracowanych kilka, to nie jest jedna strategia, także zobaczymy, jak ta walka się potoczy.
Na początku rozmowy powiedziałeś, że ganiasz wiewiórki, tak? W jednym z wywiadów, który obejrzałem właśnie dzisiaj, powiedziałeś, że walczyłeś z niedźwiedziem. Skąd to zainteresowanie? Skąd to zainteresowanie zwierzętami akurat? No co, jesteś sympatykiem? Chodzisz często do zoo na przykład?
Słuchaj, chodzę często do zoo, mam sporo zwierząt w domu, 4 psy, żółwia, pająka, myszy, szczura, <laughs> także całe zoo niemalże. Dlatego <laughs> lubię zwierzęta właśnie.
Twój przeciwnik Kamil Waluś w rozmowie ze mną właśnie powiedział, że obecnie waży 128 kg. Do walki zejdzie do 100, no poniżej 120 kg, bo tak jest zakontraktowany pojedynek. Kamil, a ty ile będziesz ważył?
Znaczy ja nie mam problemu z takim ze zbijaniem wagi, gdyż ważę już w tej chwili 120 kg, a myślę, że na 115 się gdzieś tak zatrzymam. Także to będzie optymalna waga.
Już na koniec przejdę do tematu, który może cię zaskoczy. Jak podobał ci się film Nieśmiertelny? Jesteś jego fanem?
Nieśmiertelny.
Nieśmiertelny. Spodobał mi się bardzo, szczególnie właśnie pierwsza część tego filmu, muzyka Queen z tego filmu, także jestem fanem.
Teraz przybliżmy właśnie ludziom, którzy będą tą rozmowę oglądali. Twój pseudonim to Nieśmiertelny, prawda? Chyba właśnie to chodzi o ten film. Dobrze kalkuluję?
Nie, to taki był pseudonim jakiś tam przejściowy podczas jednej z gal wrestlingu, w której brałem udział. Natomiast generalnie od 2003 roku, od kiedy zająłem się właśnie strongmanem, posługiwałem się pseudonimem Wanderlei i niezwiązane było to ze sportami walki, tak po prostu miałem znajomego Holendra, który miał takie imię, spodobało mi się właśnie to imię i wziąłem je za pseudonim. Także od 8 lat mam ten pseudonim Wanderlei.
Dobrze, Kamil, już na koniec, już ostatnie pytanie, bo wiem, że jesteś zajęty. Powiedz mi, co chciałbyś powiedzieć swojemu przeciwnikowi już na koniec, bo to samo pytanie jemu zadałem na końcówkę naszej rozmowy. No może jakieś pozdrowienia tym razem.
Nie no, ja mam pełen szacunek dla mojego przeciwnika, lubię go, szanuję, natomiast nie ukrywam, że sprawię mu ostre bicie. No, taki jest ten sport i takie są realia tego sportu.
Znacie się prywatnie?
Znamy się prywatnie, no nawet się lubimy, no ale tutaj jest akurat <laughs> w tej chwili zawiesiliśmy naszą sympatię na kołek i będziemy walczyć ze sobą, wiadomo, to są emocje, to jest adrenalina, każdy chce wygrać, każdy chce być lepszym i tutaj nie ma sympatii w walce.
Gościem MMA TV był Kamil Wanderlei Bazelak. Dziękuję Ci bardzo za poświęcenie czasu. Kurczę, no chciałbym z Tobą porozmawiać na żywo, no ale niestety trochę kilometrów nas dzieli od siebie, więc porozmawiamy na gali KSW. Życzę powodzenia, trzymam kciuki i za Ciebie, i za Twojego przeciwnika. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.